Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnej minigrze em, na moim kanale i dzisiaj jest to Champions, coś co pojawiało się u mnie już wcześniej. E, kurde, chciałem wam pokazać pewną rzecz. Jestem, klasę sobie w- wybrałem. Wow, czemu ja latam? Aha, tu wszyscy latają, okej, bo to jest powiedzmy rozpoznanie mapy, fajnie, dosyć fajnie ona wygląda. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Pam, pam, czekajcie. I pyk. Dobra, powinno być. Powinno być dobrze. Em, chciałem wam pokazać jeszcze przed nagraniem e, sklepik, bo można tutaj skille dokupować, co według mnie jest zarąbistą rzeczą. E, Po raz pierwszy się e, z czymś takim spotkałem. E, Dla przypomnienia, dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest, e, czym jest ta minigra. Mm, Mamy tutaj mm, ma dwa teamy pięcioosobowe i się po prostu e, nawalamy jak w jakimś, nie wiem, jak w jakimś czymś tam. Okej. Czy to mam... Ty, wziąłem coś. LOL! Co ja wziąłem właśnie? <laughs> Nie mam pojęcia. <laughs> Coś zabrałem im. Dobra, czy mam to... Aha, ja... tu się punkty zdobywa. Aha, bo to jest dominacja, lol. Czyli jest, jesteśmy na trybie gry dominacja. Całkiem spoko. Klepiemy! O Boże, ten gościu jest lepszy. Nie da się temu zaprzeczyć, niestety. Eee, I po prostu chodzi o zwykłe nawalanie się, ale jest to tak fajnie zrobione, że naprawdę aż miło sobie w to pograć. Gościu, czemu mi nie chcesz pomóc? Fuck. Oh, shit. Aha, już dos... Co? Dostałem? I co, będę mógł się za chwilę pojawić, czy coś? Nie wiem w sumie o co, o co chodzi. Mamy właśnie... O, klasy chciałem powiedzieć. O, nie, ja nie chcę być magiem. Czemu ja nie mam żadnej klasy? Lol. Widzicie? Coś się zbugowało. Nie mam żadnej klasy. Yy, Knight. Knight! Ja chcę być Knightem. Czemu? Aha, ja mam. Czekajcie, to ja mam w końcu klasę, czy nie? What the hell? Dobra. Mm, zmienię sobie klasę na... Na przykład na... Um, Assassina. Okej, tylko że co z tego? Skoro... O, wygrywamy i tak. E, skoro nie mam... What the fuck? Widzieliście ten skill? Jaki zarąbisty skill! Lubię tą e, minigrę właśnie dla, e, z powodu tych skilli, jakie tutaj e, są. Chcę w sumie, żeby on mnie za... Hm, chciałem, żeby mnie zabił, to zabili go. Dobra, aha, ja, ja będę cały czas biegał, tak? Coś w tym stylu. Pyk, pyk. Czyli mogę... To jest taka klasa, żeby przejmować punkty po prostu. Coś w tym stylu. Patrzcie, wchodzę, pyk, wchodzę, wychodzę. Zarąbiste. Okej, nie wiem co to było, ale to było fajne.
Hech, spadł. Daj, zabij mnie i ja sobie wezmę. Typek. Co to jest? Jakiś pistonów używają. Aha, te pistony są tutaj. Pyk. Zabij mnie! A nie, ja nie mogę mu nic zrobić. Czekam na odrodzenie. Dobra. A ja tak mówię, o co tu chodzi? Co się tu dzieje? Dobra. Mm, ja... Jaką ja mam klasę? Aha, teraz nie mam zbroi z jakiegoś powodu. Dziwne, dziwne, dziwne. Czyli najpierw mi dało to, a później to. Chyba że tak powinno być, także w sumie nie mam pojęcia. Dobra. Aha, przejmujemy punkt, tak? Dobra, dobra. Ojeju, ale mi przypierdzielił ten typ. Dobra, żadnych skilli z tego co widzę tutaj nie mam. O, tu jest typ, tu jest typ, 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 typ. Klepiemy go! Jep, jep, jep. A, ty, no, ty mnie zabijesz od razu, bo z jakiegoś dziwnego powodu nie dostałem itemów. Chyba że to jest po prostu najpierw się dostaje itemy. Znaczy taka kara, wiecie. Najpierw sam cały ekwipunek, później jedną rzecz. No patrząc na to, to wcale bym się nie zdziwił. Maga sobie wezmę. Mm. Dobra, pyk. Ja chcę być magiem. <laughs> Czemu nie mogę być magiem? Coś zbugowałem pewnie. Dobra. W sumie nieważne. Jesteśmy magiem, w sumie asasynem bym sobie jeszcze pograł. Nie wiem, jaką klasę wybrać i nie wiem, jak zrobić, żebym miał te swoje rzeczy. Pyk, dziękuję bardzo. Kolejne punkty e, dla naszej drużyny i dla mojego e, wyniku. Nie wiem, na jakim serwerze w sumie gram. Wow, on z czegoś nawala, ten gościu. Dobra. Bam, bam, bam. Złapię ciebie, zabiję. Jesteś mój. Jesteś mój. Dobra. Okej, został zabity, fajnie, fajnie. Jakie mam staty? zero trzy pięć. Hmm. Powiem wam, że to nie są najlepsze staty, jakie kiedykolwiek miałem w grze. Tylko że no kurde, trudno mi z tymi ogarnąć, o co chodzi z tymi skillami. Dobra, jest. Zostałem zabity, fajnie, fajnie. <laughs> Zostałem zabity przez kaktusa. Całkiem dobrze się zapowiada. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Jak pójdzie dalej. Dobra, ma... nie mam ekwipunku, no serio. Czy ja coś źle zrobiłem? Build jeden. Mm. Jeżeli bym chciał maga. Tak. Okej, sword skills. Widzicie, mamy tu wszystkie te skille. No tutaj udaję, że wiem, o co chodzi. Aha, mogę sobie prawym. Aha. To. Na przykład będę mógł to, co mogę. Dobra, to i to. Okej, i co mogę zapisać ten build w jakikolwiek sposób? Build jeden. Tylko że... Aha! Dobra, to jest skill. Okej, już kminie. Tu mamy taki skill na, na tym, tym klawiszu. Okej. Aha, bo ja sobie go wybrałem z tego, co widziałem. Dobra, nie, niech i tak będzie. Zobaczymy, czy jest już punkcik.
Do przejęcia? Chyba nie jeszcze. Ale możemy sobie poczekać, e, zanim to się stanie. Aha, tu jest jeden gościu tylko gra, no dobrze wiedzieć. What? Tam jest ten! Bierzcie to. Bierzcie te emeraldy, pięknie. Mm, nie lubię tego, bo widzicie, e, została w sumie jedna osoba tylko. I to nie jest zbyt fajne. What? Co to było? Jep, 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 jep. Ha, dobre! Dobre, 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 dobre. Dobra, jest mój. Uuu, ktoś śniegiem rzucił w niego. Go! Napierdzielamy się, ziomek! Czekajcie, jedenaście sekund. A jeżeli bym zrobił ci coś takiego? What? Co to jest? Co to jest? Dobra, nie, nie mam pojęcia, co to było. Je, dostałeś śniegiem. Powinieneś się bać teraz. Te śnieżki nic mu nie robią. Dobra, obroniliś, obroniliśmy punkt. I każdy powinien być teraz zadowolony. Zobaczmy, ile jeszcze czasu będzie trwała ta rozgrywka. Bo tak samemu gościu sam raczej nie da rady nic zrobić. O, szybko się je zupki. Ej, ziomek, ja ciebie tam widzę. Nie wiem, co robi ten kompletnie skill. Aha, chyba spowalnia, dobra. Niech i tak będzie. Czekajcie, czekajcie, czy on chce zdobyć ten punkt? Ja on przeszkodzę. A nie, on chce tamten. Ja, ja chcę to zdobyć. Pyk. I dziękuję bardzo. Fajnie się, się szybko zdobywa ten punkt. Dobra, tam lecimy na typa. Widzimy cię, widzimy cię, gościu. Dobrze mapy są skonstruowane. Ej. Na pełnej. O, śnieżkami. Nie wiem, czy, czy, jaką, jaką rolę mają tutaj śnieżki służyć. Ale no i są, powiedzmy, dziwne. To co to jest? Hmm. W sumie nie mam pojęcia, co, co to ma oznaczać. Po co mi ta pajęczyna? Czy to jest jakiś pasywny skill, czy co? Trudno mi powiedzieć. Czekajcie, czy myślałem, że mam jakąś miksturkę włączoną. Tak jak na przykład Assassin ma. Czekajcie, jeżeli oni są tam... A nie, nie ma go tutaj, tego gościa. Ha. Poszedł sobie do ich bazy. Lol. Siema. Siemano. Wpadliśmy ci do tego. Jak się z tym czujesz? O, fuck. No o, widzę, że lubisz się bawić. Fajnie. Jesteś mój. Jesteś mój, dogonię cię. Jeżeli pamiętajcie, jeżeli gra wam się spodobała i jeżeli chcecie zaproponować mi jakąś inną gierkę, e, śmiało piszcie w komentarzach, to zobaczymy, co da się zrobić. Ojeju. Co się tu stało dziwnego? Czekajcie, mm, osiem minut będzie to trwało, także za chwilkę powinno się kończyć z tego, co mm, wiem, bo nagrywam już dziewięć minut właśnie w ten odcinek trwa. No tam widzę, że się klepią jeszcze. Pyk! No, chyba nie o to mi chodziło za bardzo.
Oj, oj, oj. Sorry, że gościu ciebie tak zabijam cały czas. Mam nadzieję, że mi to wybaczysz albo i nie. No chodź, pojaw się tutaj. Ja będę sobie kampił. Zakampię na tego typa. LOL, co ty robisz? Co ty robisz, ziomek? Nie jesteś mistrzem P V P. W sumie ja też nie jestem. Oh, fuck! A, myślałem, że zablokuję go i nie będzie mógł przejść tutaj, ale mi się nie udało niestety. No cóż. No cóż, czasami tak właśnie y, jest. Hmm, dominacja. Fajny tryb, tylko że no minusem jest to, że gracze uwielbiają z, z tego trybu gry wychodzić. Jak widzicie, y, skończyła się właśnie mapka, także ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie lajka w górę i jeżeli chcecie, abym kupił sobie nowy mikrofon, bo właśnie mm, na niego zbieram, to możecie się zarejestrować z linku podanego poniżej. Ja za tą, za tą rejestrację dostanę parę groszy, także trzymajcie się, cześć i do zobaczenia. Pa, pa!